Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Serię czytań rozpoczniemy wyjątkowo od czytań partnerskich, od czytań romantycznych. A przyjrzymy się, co dla konkretnych związków. I tutaj umówmy się, że to czytanie mm, bierzemy pod uwagę osoby, które są w parach, osoby, które gdzieś tam z kimś się spotykają, kogoś namierzają, bo tutaj będziemy patrzeć na obie strony, jak się zapatrowują i co z tego może wyjść. Moi drodzy, waga ma urodziny, z tego tytułu chciałabym życzyć wszystkiego dobrego dla wszystkich wag zodiakalnych i wiem, że zahaczamy w na październiku już o skorpiony październikowe. Z mojej strony również dla Was najlepsze życzenia. Mam nadzieję, że spełni Wam się wszystko to, czego pragniecie. A już teraz nie przedłużając, będziemy przechodzić do czytań. Dobrze, rozpoczynajmy. Zatem przechodzimy teraz do baranów, w związku z tym, że są gdzieś tam przeciwległym znakiem dla wagi. Talia, którą wykorzystam teraz w czytaniu dla Was, to jest ta talia. Odsuwam ją na bok. Tutaj macie wypisany tytuł, bardzo proszę, jeżeli kogoś by to interesowało. A teraz już przechodzimy do czytania. I moi drodzy, po lewej stronie będziecie Wy, po prawej stronie będzie partner. Natomiast pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne. Z tego względu możecie... A, na przykład Wenus, wasz Wenus może bardziej tutaj pasować, więc jeżeli ktoś ma Wenus na przykład w Strzelcu, to zobaczcie na czytanie dla Strzelca. Być może Księżyc też tutaj bardziej się zgadza, jeżeli chodzi o emocje. Także bardzo proszę do tego podejść obiektywnie. Dobrze, i zaczynamy czytanie dla baranów, partnerskie. Ogólna energetyka waszej relacji na ten moment, żebyśmy mieli tutaj punkt odniesienia. I przechodzimy po lewej stronie wy. Głowa, co wy myślicie? Co wy macie w serduszku, baraneczki? I co wy macie w zamiarach? A co ma partner w głowie? Co myśli tutaj partner? Co ma w serduchu partner? I co ma w zamiarach? No i coś tutaj. Dobrze, jaki tu może być problem? Na co tutaj zwrócić uwagę? I jaki może być potencjalny wynik? I do czego tutaj, do jakich energii dojdziecie? Na koniec zapytam także o rady dla Was, ale to już o po tym czytanku. I teraz przeproszę Was na momencik, muszę zamknąć okna, ponieważ zaczęło padać. Dobrze, już do Was wracam i zaczynamy od energii ogólnej tej, tej relacji na ten moment, jakby w czym my tutaj jesteśmy. Król Mieczy. Myślę, że jakieś rozmowy zostały przeprowadzone, jakieś decyzje podjęte. Możliwe, że na coś się dogadaliście, na coś się umówiliście, albo sprawy bardzo oficjalne tutaj mocno Was łączą. Zaznaczają się tutaj także osoby spod znaku bliźniąt i wodnika. Dziewiątka denarów. Moi drodzy, te dwie karty mówią tutaj bardziej, że my mamy jakąś umowę z kimś, że to jest taki trochę bardziej związek z rozsądku.
Bo dziewiątka denarów to jest co, co mi możesz zapewnić, co mi możesz dać, jakby co, jak mogę skorzystać, prawda, na tej relacji. A król mieczy, no to jest takie bardzo chłodne, racjonalne, yy, gdzieś tam logiczne rozumowanie. Ale cesarzowa mówi o tym, że mimo wszystko jakoś się to trzyma, że tutaj jakby, no być może po stronie kobiety w tej relacji leży spoiwo tego związku, ale ogólnie mam tutaj cesarzowa mówi o dużej obfitości, o tym, że my jesteśmy w stanie sobie z tym partnerem w tej relacji stworzyć wszystko. Przede wszystkim mam tutaj związek mm, okuty gdzieś tam w dobrodziejstwo materialne, ale także związek mocno właśnie na tej materii osadzony. Dobrze, więc teraz przechodzimy do waszej główki, moje drogie baraneczki. Co wy tu macie w głowie? Rycerz buław, no bardzo po waszemu, bo jest to wasza energia. Rycerz buław, moi drodzy, potrzebuje ognia. Rycerz buław potrzebuje namiętności. Rycerz buław, no jest to karta, mówi się strzelca albo lwa. Ja bym powiedziała, że bardziej lwa, bo lew właśnie jest tym znakiem, który chce się tak zaprezentować, pokazać, prawda? To jest taka miłość dramatyczna, to jest taka miłość mocno nadziana w te emocje, miłość mocno skojarzona z żądzą, z tym, jak nas inni ludzie odbierają, prawda, żeby się pokazać, taka grzywa lwa mi tutaj <laughs> przychodzi do głowy. Ale rycerz buław to jest także karta, która mówi o tym, że my chcemy jakiegoś przyspieszenia, że potrzebujemy jakichś takich konstruktywnych zmian w tym związku, które pozwolą nam poczuć jakąś namiętność i ogień. Więc zobaczmy, co macie. Co ciekawe, no bo jakby te karty nie mówią o tym ogniu, prawda? My tu mamy raczej związek z rozsądku, racjonalny, być może dojrzały związek z kimś e, po rozwodzie, prawda? Natomiast no, ma to potencjał. Cesarzowa mówi o potencjale tej relacji bardzo fajnym, bardzo mm, dobrym. Zobaczmy w takim razie, chociaż miałam najpierw zrobić was, to zobaczymy na głowę partnera. Co myśli w takim wypadku partner? Trójka denarów. No właśnie, i teraz ze strony partnera pokazuje mi się bardziej taka umowa. Trójka denarów mówi o związku stałym, o tym, że jeżeli my się w coś zaangażujemy, to można na nas polegać. O tym, że my naprawdę chcemy się dogadać, chcemy stworzyć coś wspólnego, budujemy tutaj fundamenty wspólnej przyszłości. Natomiast uwaga, bo trójka denarów też mówi o innych osobach, które gdzieś tutaj mają wpływ na te relacje. Niekoniecznie z natury romantycznej, ale ktoś może w społeczeństwie tutaj taki wpływ mieć. Natomiast trójka denarów znowu, no bardzo poważną mamy tu osobę, bardzo stabilną, która rzeczywiście, jeżeli się na coś decyduje, no to będzie tutaj konsekwentna w tym. Co, no to wy jesteście porywczy <laughs> bardzo przy tym. Co wy macie w serduszku? Co wy czujecie? Dziesiątka buław. Mm, dziesiątka buław w pozycji serca nie jest dobrą kartą, bo to jest karta, która mm, gdzieś tam w jakiś sposób pokazuje, że ja już mam dość, że to, co miało mnie cieszyć, trochę mi ciąży, że to jest miłość odczuwalna bardziej jak kula u nogi, bo to są emocje i uczucia, czyli w waszych emocjach i uczuciach pokazuje mi się taka kula u nogi po prostu.
E, dobrze. Może dlatego, że jest tak poważnie, może dlatego, że jest tak przyziemnie, że jest tak rzeczowo, prawda? Baran nie jest mocno zawieszony w takich energiach. Dlatego zaraz przejdziemy do y, partnera. Zobaczmy, co partner czuje, co ma w sercu. Tutaj jest siódemka denarów. Partner oczekuje, moi drodzy. W ogóle mam tutaj y, ciążę, oczekiwanie na dziecko, oczekiwanie na dni płodne, żeby tutaj rodzinę powiększyć. Może coś takiego się pojawiać ze strony partnera, szczególnie jeżeli czytam dla mężczyzn spod znaku barana, którzy są z kobietami. Albo ogólnie partner jest, czy partnerka z kobietą. To tutaj ze, ze strony partnerki może się pokazać duża chęć powiększenia rodziny w tym miesiącu. W, tak, w każdym razie w siódemce denarów mam także oczekiwania, takie zawieszenie, co z tego będzie, czy warto w to inwestować. Partnera macie bardzo o, przyziemnego, bardzo rzeczowego, tutaj osoby spod znaku ziemi mocno energią osadzone mogą być, ale bardziej koziorożec panna, bo byk już tam jest skory do miłostek. Więc mam tutaj taką ym, świadomość tego, że partner naprawdę ocenia, czy warto inwestować w te relacje i chciałby, ale też musi mieć utwierdzenie z waszej strony. E, dobrze, zatem jakie są wasze zamiary? Paź kielichów. No, na pewno są szczere, bo paź kielichów zawsze mówi o szczerych zamiarach. Natomiast w paziu kielichów jest taka informacja, że my też nie do końca stali w tych emocjach jesteśmy. Też nie do końca odważni i nie do końca pewni siebie, ani pewni swoich uczuć, ale te uczucia są. A, czyli po waszej stronie jest tak dziko, trochę powiedziałabym. Dobrze, zatem zobaczmy, jakie są zamiary partnera wobec was. Tutaj jeżeli chodzi o powiększenie rodziny, to jak najbardziej też możecie w tę stronę iść. Chociaż uwaga, czy to u was nie jest takie, że takie wybuchy, prawda, że faktycznie to będzie super pomysł, a zaraz nie będzie. Zwróćcie na to uwagę. Natomiast w zamiarach partnera mamy dziewiątkę mieczy. I teraz tak, partnera macie takiego, że póki on nie jest stuprocentowo pewny was, czyli wy musicie być stabilni, a tej stabilizacji po waszej stronie nie ma, to partner będzie się martwił, partner będzie wstrzymywał się z jakimś takim stuprocentowym zaangażowaniem. No, ciekawe, ciekawe to jest, bo tutaj pokazują się jakieś zmartwienia. Dziewiątka mieczy mówi o tym, że my nie mamy pewności, że, że nie ufamy, że trochę nie śpimy po nocach przez tego partnera, bo nie jesteśmy w stanie być spokojni wokół niego. A dlaczego? Bo nie mamy wielu informacji, które są pewne. A tym sposobem od razu sprawdzę, gdzie tu jest problem. Czwórka kielichów. Ja myślę, że problem jest po waszej stronie, bo wy teoretycznie mówicie chcę, ale wy macie takie wybuchy energetyczne, takie chcę teraz, namiętność, ogień, a za chwilę nie, ja, tego, ja tu nie chcę być w ciąży, mi to... Musicie zastanowić się, baranki, a rzadko to mówię, ale zastanówcie się, czego chcecie, bo macie fajną osobę do związku, stałą, z którą można stworzyć rodzinę. Nie jest to osoba, z którą będziecie przeżywać miłość życia, tak? Czyli w takim uniesieniu cały czas, ale jest to osoba, która może wam dać bezpieczeństwo i stabilizację. Natomiast ta osoba nie wejdzie w tę relację na sto procent, dopóki nie będzie miała pewności, a tej pewności niestety na razie nie ma. Ponieważ czwórka kielichów mówi o tym, że jedna ze stron czuje się odrzucona być może, a jedna ze stron może czuć, że a, no, chciałbym czegoś więcej, może za bardzo zwraca uwagę na wady partnera, nie widzi tych zalet, nie widzi tego, co jest pozytywne tutaj i trochę jest takie marudzenie w związku z tym. Dlatego zobaczę od razu w takim razie yy, Albo nie, zobaczę, dopytam. Jednak dopytam, bo nie wiem, czuję, że no piątka denarów chce wypaść, czuję, że problem jest po waszej stronie. W sensie, że to wy nie jesteście zdecydowani. Czwórka kielichów, ósemka buław. Tutaj nie ma jasnej komunikacji między wami, czyli tak chcę razem być, nie, nie chcę razem być, prawda? Jasnych komunikatów, ale też komunikacja, którą się posługujecie, może ranić partnera. Z jednej albo z drugiej strony, prawda? Bo albo nie jest e, prostolinijna i, i musimy się domyślać, czego my chcemy, albo komunikacja kuleje na tym, że właśnie zbyt brutalnie jesteśmy w stanie kogoś obrazić w nerwach. I o ile ten, ta osoba, mam wrażenie, żeby tego nie zrobiła, to po waszej stronie może być kilka słów za dużo. No takie mam uczucie, baraneczki. E, ten rycerz buław w głowie waszej, no. Królowa denarów, wy potrzebujecie ognia, wy chcecie, żeby ten związek zapłonął, żeby nie opierał się tylko na interesie, na rozsądku czy na doświadczeniu. Potrzebujecie urozmaicenia. I to jest okej. Dziesiątka buław natomiast w waszym sercu, no siódemka mieczy, wy nie do końca mówicie, ani ze sobą nie jesteście szczerzy, ani nie jesteście do końca szczerzy z tym partnerem. Bo gdybyście byli, to mam wrażenie, że musielibyście sobie przyznać, że troszkę nie do końca czujecie się pozytywnie w tym związku. Że nie do końca to jest to, czego byście chcieli. I zamiast powiedzieć o tym wprost, to mam wrażenie, że wypieracie to, że sami siebie się oszukujecie i że wam się wydaje, że musicie coś pozmieniać w tym związku, żeby to był ogień. Tylko pytanie, czy tu są uczucia i emocje tak naprawdę, czy tu jest szczera miłość, bo jeżeli tego nie ma, no to ten związek, mam wrażenie, i tak nie będzie miał szansy na dłuższą metę przetrwać. Albo przetrwa w takiej energii. W zamiarach wy macie jakby tę miłość, ale brakuje jej w sercu. Bo tutaj jest tak, ja przecież mam tyle do dania, prawda? Tylko będzie tak, jak ja chcę, ale ja mam tyle do obdarowania was, a później się okazuje, że no, może to nie jest ta osoba po prostu. Bo jest ta dziesiątka buław, która no de facto mówi o tym, że ja czuję się troszkę, jakbym utknął w tej relacji, ona mnie tak ciąży i, i wcale nie czuję się dobrze. To jest karta dziesiątki, czyli zamykam jakieś koło, czyli tak naprawdę kończę yy, i, i czas się uwolnić z czegoś, prawda? To jest karta też takich błędnych ambicji, bo coś, co nas miało cieszyć, okazuje się, że jest po prostu kulą u nogi. Pytanie, czy wy tego nie widzicie, czy zrzucacie to na partnera, czy nie chcecie tego widzieć. E, dobrze, zobaczmy zatem po stronie partnera raczej to wygląda fair, mam wrażenie. Trójka denarów w głowie, czyli chcę się dogadać, chcę się na coś umówić, jest mag. Czyli jestem w stanie wymyślić coś, żebyśmy razem mogli funkcjonować. Tutaj mam... Macie też partnera skupionego na swoich potrzebach. Tutaj mocno te kwestie materialne się zaznaczają. Partner jest dość indywidualnym yy, stworzeniem, prawda, który gdzieś tam samo ze sobą dobrze funkcjonuje, ale siódemka denarów, czekam, o, w oczekiwaniu jestem, co z tego będzie? Trójka mieczy, bo na razie ból serduszka. Partner się też boi zranienia z waszej strony, dlatego sam nie wyjdzie z inicjatywą. I dziewiątka mieczy w zamiarach. No trójka buław, przyglądam się wam, przyglądam się, pokażcie coś, dajcie jakiś sygnał, że warto wam ufać, dajcie jakiś sygnał, że to jest to. Oj, moi drodzy, rozchodzi się ten związek w szwach i mam wrażenie, że może być odwrotnie, prawda, ale ja będę zwracać się wy, po waszej stronie. E, No tutaj brakuje szczerości ze swoimi uczuciami. Dlatego związek z rozsądku, bo teoretycznie chce się w to zaangażować. Ale co to za przeciążenie w serduszku? Dobrze, zatem zobaczmy, co z tego może wyniknąć w tym miesiącu jeszcze. Czwórka buław, bardzo fajnie, mówi o tym, że znajdziecie porozumienie. Wy gdzieś tam, no coś was musi łączyć pozytywnego, prawda? Zresztą te karty są bardzo dobre, obfite. Wy jesteście w stanie sobie dać jakieś poczucie bezpieczeństwa, radość i przede wszystkim takie dobra materialne tutaj mocno zaznaczone są. I ten dom, który de facto jest wesoły. A dobrze, co dalej? Król kielichów, ależ proszę, tutaj miłość będzie kwitnąć. Może taki czas po prostu. No baran jest z tego znany, prawda? To jest Mars, to nie jest Wenus. Wenus jest o miłości, Mars jest o podbijaniu. Może macie ten moment, kiedy potrzebujecie tego ognia, prawda? Ale wygląda na to, że jeżeli macie w zamiarach świadomie z tym kielichem do partnera wyjść, no to fantastycznie, bo karty pokazują, że jest szczęście, jest spełniona miłość i as buław, czyli bardzo udane życie seksualne. Więc moi drodzy, no taki moment jest, być może sprawy też jakieś takie bardzo oficjalne Wam zawracają głowę, ale karty pokazują, że Wy kończycie w porozumieniu, w zadowolonym domu, małżeństwo nawet może się zaznaczać, zaręczyne, a przede wszystkim jest ten ogień. Jakby ym, warto sobie tutaj dać szansę, jeżeli gdzieś tam na takim rozstaju dróg jesteście. Więc tego ognia potrzebujecie i to jest okej. Ym, tak jak mówię, partner jest bardziej stateczny, partner jest też bardziej wrażliwy. Partner, mam wrażenie, nie mówi o swojej wrażliwości, ale to serduszko może już raz było złamane, więc teraz jest problem z zaufaniem, ale czeka, patrzy. Patrzy, co z tego wyjdzie, bo chce, bo chce się dogadać. Dlatego też mam wrażenie, że spokojnie się dogadacie, tylko uważajcie, żeby nie ranić partnera językiem, że jeżeli już coś powiecie, to stójcie za tym, nie zmieniajcie tego, czyli mówcie konkretnie. I tak uważam, że jesteście w stanie no hucznie tutaj świętować miłość. Także dogadajcie się, rada dla Was. Piątka denarów, nie skupiaj się tylko na brakach. Możesz mieć, baranku, tendencję do tego, żeby widzieć tylko minusy partnera, natomiast nie skupiaj się na brakach. Nie skupiaj się na brakach, zauważ, jaką rolę partner pełni w Twoim życiu, bo myślę, że rolę ma wielką. Rada dla partnera. Zaufaj, dwójka kielichów. Zaufaj, nie bój się tego, wyjdź naprzeciw, nie bój się, po prostu miłość oznacza ryzyko, ryzyko bólu i cierpienia, złamanego serca, ale to jest ryzyko, które warto podjąć. Jeżeli spotkacie się w połowie i wy zrozumiecie, że ten partner jest, tak naprawdę ma ogromną rolę w waszym życiu i docenicie go, a jeżeli partner wyjdzie naprzeciw w tej kwestii emocjonalnej, to naprawdę spotykacie się w połowie tak cudownie. Jest duża szansa na to, żeby ten związek był bardzo owocny. Wszystkiego dobrego.